Zapraszam na kolejny odcinek. Cześć, witam wszystkich hodowców i hodowczynie na naszym kanale. Witam wszystkich widzów. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, łapki w górę. Motywuje nas to do dalszej, lepszej pracy, w szczególności mnie, no bo ja nagrywam te filmy czy u siebie, czy u innych hodowców. Jeżeli pierwszy raz oglądasz nasz film, zasubskrybuj kanał, będziesz na bieżąco, będziesz wiedział, jak to dalej idzie, będziesz wiedział, jak rozwijać swoją pasję, hodowlę. No i tyle, no dziękuję Wam, że naprawdę powoli, ale rośnie to do góry, no widać efekty naszej pracy, to naprawdę mnie mocno motywuje. Dziś trochę w innej scenerii, no siedzimy w moim domu, w takim pomieszczeniu a la domowe biuro, gdzie na co dzień pracuję, jak nie jestem w trasie. Nie jest to film w gołębniku, z tego względu, gdyż wymyśliłem dwa pakiety dla gołębi młodych. Pakiet taki niskobudżetowy za 195 zł i pakiet trochę bardziej wysokobudżetowy za 389 zł. Do każdego pakietu jest produkt gratis. W pakiecie niskobudżetowym jest to B-kompleks, a w pakiecie wysokobudżetowym jest to nasz elektrolit BTC z witaminą C. Świetny elektrolit, naprawdę polecam i w gołębiach dorosłych, i w gołębiach młodych. Dlaczego tak szybko pakiety dla gołębi młodych? Moja teoria wygląda w ten sposób, że uważam, że nie możemy wprowadzać środków tydzień przed lotami, czy 2 tygodnie, no różnie hodowcy to robią. Ja jestem zwolennikiem prowadzenia hodowli w ten sposób, że odkładamy młode i już od tego momentu podajemy im jakimś tam programem suplementy. Dlaczego idziemy w pakiety gołębi młodych? Dlatego, że uważam, no też jesteśmy firmą, która no gdzieś tam powiedzmy atakuje rynek, chce przekonać hodowców do siebie. No w gołębiach dorosłych każdy ma już tam coś sprawdzone i nie bardzo chce ryzykować. W gołębiach młodych no część hodowców chce tylko gołębi przelotować w zdrowiu i jest skłonna testować jakieś tam produkty, więc stworzyliśmy dla Was dwa pakiety. Do każdego pakietu, które są dostępne u naszych partnerów, stworzyłem dwa plany lotowe, no do pakietu standard i do pakietu premium, które będą na końcu filmu dostępne do zobaczenia, jak ja sugeruję, żeby to podawać. Też możecie się odzywać na Facebooku, możecie pisać drogą mailową, wyślę w formie PDF, nie ma żadnego problemu. Też nasi dystrybutorzy będą mieli dostęp do tego planu, więc jak ich poprosicie, to na pewno Wam do paczki z tym pakietem dorzucą. No to zaczniemy tak szybko, żeby, mówię, nie chcę za długich filmów robić, bo widziałem, że to trochę tam Was nudzi. Pakiet standard. Mamy tutaj cztery produkty. Piątym jest Adeno, granulat. No nie wziąłem go tutaj ze sobą do domu, no mam już worek, bo ja przesypuję sobie w takie kubły. Mam już worek otwarty, no nie będę go tutaj do domu woził. Więc w każdym z pakietów jest granulat Adeno 20 kg. Granulat, no wiadomo, dajemy go tutaj w planie, mamy go prawie codziennie, poza sobotą w dniu wkładania. Jest on lekkostrawny, ma dużo witamin, dużo substancji probiotycznych, ma kokcydiostatyki i tak dalej, aby chronić nasze gołębie przed adeno. Pierwszą produktą w pakiecie standard to jest zakwaszacz. Jest to zakwaszacz, uważam, jakościowo porównywalny do najlepszych firm zachodnich, z tym, że jest połowę tańszy i uważam, że lepiej go gołębie piją. Już go przełożę, bo on też jest w pakiecie premium. No moja taka flagowy produkt to jest Proimmuno. Probiotyk, który ma substancje grzybobójcze, też uważam, że świetny. Też o nim już wcześniej dużo mówiliśmy, więc nie będziemy się za bardzo rozwijać. Też jest w pakiecie premium. Aquamino, no to taka nieodzowna rzecz w mojej hodowli, więc postanowiłem ją w dwóch pakietach umieścić. Wszystkie witaminy z grupy B, do tego mamy aminokwasy i żel oksygen, czyli drożdże w płynie. Też jest w tym pakiecie. No B-kompleks, no chcieliśmy, żeby był jakiś gratis, no to jest w pakiecie standard B-kompleks gratis. To B-kompleks sobie odstawimy na bok, bo już powiedzmy pokrótce omówiliśmy. Może tak na szybko jeszcze, żeby... Tu jest taki plan, no może go teraz nie będzie dobrze widać, ale na końcu filmu go wstawimy na ten pakiet standard, kiedy co jak podawać wedle mojej opinii. No to przejdźmy do pakietu premium. Jest tutaj trochę więcej środków, ale to jest taki mój system. Tutaj to jest taki mój system, który moje gołębie młode dostają zaraz po odstawieniu. No Aquamino już opowiedziałem, Proimmuno, które jest też w pakiecie, opowiedziałem, zakwaszacz, no to wiadomo, w pakiecie jest tym i tym, też już powiedziałem. Coś jeszcze? Nie, reszta to jest z pakietów premium.
Omega Oil, olej z węgorza. Uważam, że raz w tygodniu już młodym, no i dla upierzenia, i dla energii olej trzeba podawać gołębiom, nie? Więc tutaj jest w planie we wtorek z Proimmuno na karmę. Ja cały czas, tylko że tutaj przyniosłem butelkę 250 ml, bo taką akurat mam u siebie w gołębniku, ale w pakiecie jest półlitrowy Omega Oil. Aquacox i Respiro. To są Aquacox, no to produkt na kokcydia. Raz w tygodniu go podaję w poniedziałek, jeden tydzień daję Aquacox, a drugi tydzień daję Respiro na przemian. Respiro, aha, żeby tak dopowiedzieć hodowcy, to jest produkt na drogi oddechowe, świetny, naturalny. Nie tylko na, no, głównie na drogi oddechowe, ale też poprawia metabolizm gołębi, więc bardzo ciekawa rzecz, niedroga, a w pakiecie to naprawdę dobrze wychodzi. Aquacox na kokcydia. Hepar. Hepar podaję zawsze w niedzielę po... No ogólnie będę go podawał po locie, no ale plan już jest tak jakby lotowo, odchowowo-lotowo. No ja podaję tak, jak to będzie i w lotach, żeby gołębie po prostu wiedziały, kiedy to dostaną. Hepar to nie jest taki zwykły tonik wątrobowy typu Sedachos, Sedacholium i tak dalej. Jest to dość taki płynny, wspomagający funkcjonowanie wątroby, ale mocniejszy produkt. Ja go naprawdę z całego serca polecam, podaję go w rozpłodzie wszędzie, jestem zadowolony hodowcą, którym poleciłem też. Aquavit, no to multiwitamina, wiadomo, w czwartek warto multiwitaminę podać. Ja jeszcze do tego nakarmę tam Aquamino z Proimmuno. No i w gratisie do tego pakietu, drodzy hodowcy, jest nasz elektrolit BTC. Tutaj może zatrzymamy się na trochę dłużej. Uważam, że jest to elektrolit. Teraz jak robicie zakupy w dużych sklepach internetowych, to pewnie dostaniecie do paczek nasze takie próbki 100-gramowe, które gdzieś tam w okresie świątecznym były u nas przygotowywane. Elektrolit BTC. Dlaczego BTC? BTC to jest witamina C. Tutaj to jest elektrolit, który naprawdę nie będę przytaczał nazwy firm zagranicznych, które produkują elektrolity i wielu hodowców w Polsce je stosuje. Składowo to jest to samo, a do tego mamy dołożoną witaminę C, która uważam, że jest bardzo ważną witaminą w dniu przylotu, jak i dzień przed wkładaniem gołębi. Ja podaję elektrolity, zawsze będę to robiłem, będę to robił. Więc to jest produkt gratisowy do zestawu premium. No i to tyle, hodowcy. No tak pokrótce opowiedziałem te pakiety. Zachęcam do spróbowania ich w gołębiach młodych. Mówię, bo mówię, dorosłe gołębie, no to Każdy ma tam jakieś swoje środki sprawdzone i nie bardzo w tych lotach dorosłych czy gołębiach dorosłych chce coś zmieniać, ryzykować, więc najlepiej spróbować sobie to na gołębiach młodych. Nie każdemu aż tak zależy na wyniku. Tu też mamy plan, też na końcu filmu umieszczę ten plan do pakietu premium. No i zachęcam do zakupów. Nie chciałbym jakiegoś z moich partnerów biznesowych pominąć ze sklepów, które mają w ofercie swoje pakiety, więc postanowiłem, że na dole w opisie filmu wymienię te wszystkie sklepy. Powiem Wam tylko, że to są wszystkie największe sklepy internetowe w Polsce. Weszły we współpracę, znaczy współpracują z nami dotychczas w granulatach czy w suplementach i w pakiety też weszli, bo uważają, że pakiety fajnie się sprzedają, a nasz jest bardzo ciekawy, więc wszyscy w to weszli. Na dole, tak jak powiedziałem, będą linki do sklepów internetowych, więc macie gdzie kupować, naprawdę zachęcam. Jakbyście mieli jakieś pytania, można śmiało drogą mailową do mnie pisać, czy na Facebooku, na tam TJW Fit. No i to tyle hodowcy. Dobry lot.